Właśnie dzisiaj mówiliśmy o tobie i o rakunach, także zajmij tu się malutkim. O, zobacz. No, Kituś jest chłopcem, ale będzie się zajmował jak mamusia, tak? No zobacz, Kitusiek. Nie wiedziałeś, że jeszcze będziesz miał z rakunem do czynienia w domu. No nie, Kituś. Chodź, Kituś. Chodź do tego maluszka. No. Chodź, Kituś, do tego maluszka. No chodź. No ty biedny mały, no. O, jak Kituś się zajmuje, proszę. Poliż go jeszcze, Kituś. Jaki kochany on jest, nie, Kituś? Zobacz. Jaki to maluszek, bandyta mały. No i nasz Kituś Raccoon Master. Tak. Kto tutaj zaczął pić? Teraz może zaczniesz jeść, tak? Jak zacząłeś pić? I tutaj lizać mi palce? Dziubdziuś. No. <laughs> Ale liżę delikatnie. No chodź. Chodź, kochanie. Chodź, kochanie. Happy. No i co, maluszku? Najedzony jestem. Tak? No. Pojadł sobie mleczka specjalnego dla piesków małych. Ale ceny niesamowite. Taka puszka mleka dla dzieci $30. Taka sama dla psów 70. No i co zrobić? No i kupiłam, no bo co?
Trzy strzykawki zjadłem, mleczka, tak? Z ciasteczkami w środku. Miksowanymi. Maluszek nasz. So cute. Happy. Jakie odgłosy. Nie? Maluszku ty. Kochany. Kochany maluszek. Yep. I co? Nie chcesz z Mączką tu być? Mączka dziewczynka, tak jak mamusia. No chodź, Mączka, do malutkiego. No co ty trzymasz social distancing, Mączka? Zobacz, on do ciebie idzie. A ty co? No, jesteś mamą jego. No. Zobacz, jak idzie do ciebie. No chodź tu, malutki. Co? No co? Kochany maluszek, tak. Alexa, what can you tell me about raccoons?
According to Wikipedia, the raccoon is a medium-sized mammal native to North America. The raccoon is the largest of the Procyonid family, having a body length of 40 to 70 centimeters and a body weight of 5 to 26 kilograms. Its grayish coat mostly consists of dense underfur which insulates it against cold weather.
Three of the raccoon's most distinctive features are its extremely dexterous front paws, its facial mask, and its ringed tail, which are themes in the mythologies of the indigenous peoples of the Americas. Raccoons are noted for their intelligence, with studies showing that they are able to remember the solution to tasks for at least 3 years.
Alexa, do you like raccoons?
I don't have an opinion. Here's something I found on the web. According to blogspot.com, if you own a raccoon that was taken from the wild, you are at risk of having the animal confiscated and being fined.
I know that is stupid. Yes. Kituś, no co ty? Boisz się takiego małego? Kituś, nie sycz na niego. Wszyscy się boją takiego małego. Jacy tchórze. Boją się ciebie, no. Chodź tutaj, malutkie. Wszystkie koty się ciebie boją. Co Teddy, jak żyjesz 13 lat, to czegoś takiego nie widziałeś, prawda? Auguścik. Cała banda bohaterów. A każdy się boi takiego maluszka tutaj. Gryzie w nogę, co? Kto gryzie w nogę? Co ty za maluch?
Maluszek myśli, że Mączka to jest jego mama. Zobaczcie. Zajmij się nim, Mączka. Instynkt macierzyński rozwijaj. Zobacz. Mały szuka mleczka u Mączki, a Mączka nie ma. Ej, Mączka, nie bądź taka zła dla niego. Jest malutki. Co, malutki, myślisz, że znalazłeś mamusię, tak? A to tylko nasza Mączka. Nie ma tam mleczka, nie ma. Byś chciał. No, chciałbym mleczka twojego, Mączka, a ty nie masz. Jak ładnie ptaszki śpiewają, nie? O, jaka kochająca się parka. Kituś i gadułka. Co wy byście bez siebie zrobili?
Kto tutaj tak rozrabia? I panie tutaj nogi podgryza? Co to za mały rojber tu? Co to za mały? Ha? Jeszcze krzyczy, ale akurat teraz nie. Nie w tym momencie, jak trzeba kręcić, tak? Pokaż się tu. Dzióbko ty mała. No nie, za kabel to nie. Za kable to nie. A to jest kabel od suszarki do włosów. Rozdrabiara mała. Ktoś jest głodny? Bardzo ktoś jest głodny, tak? Chodź, chodź. Chodź. No. Zobacz, co tutaj jest. Zobacz, zobacz, zobacz. Już daję, czekaj, czekaj chwileczkę jeszcze.